Witamy serdecznie w dwunastym odcinku naszych wywiadów. Tym razem gościem jest Paluch. Witam cię serdecznie.
Witam.
Właśnie, milion razy powtórzone kłamstwo stanie się prawdą. Tak zaczynasz e, płytę tym utworem e, po właściwej stronie. I mówię, refrenicznie to się powtarzają te słowa. No i czy właśnie e, to, że tak zaczynasz płytę e, i one się tak powtarzają, to ma jakąś taką do, dodatkową wagę, wartość, szczegół, szczegól, coś szczególnego dla ciebie znaczą?
Yy, znaczą coś szczególnego. Chodzi tutaj o to, że w dzisiejszej dobie internetu i ogólnie globalizacji, yy, wiesz, czytasz coś gdzieś, różne media podają na temat yy, tego samego wydarzenia yy, różne informacje, tak? Zależy, jakie media obserwujesz i to niezależnie od tego, yy, jakie ty masz poglądy. Chodzi o to, że po prostu ludzie coś tobie wmawiają i jak wszyscy to będą w kółko powtarzać, to to się stanie prawdą, nawet jeśli jest inaczej. Jak to się wiąże z materiałem w ten sposób, że na płycie mówię prawdę, w sensie o tym, jak jest, jaki jestem, co myślę i nie ma tutaj, wiesz, jakiegoś, jakiejś gierki słabej.
Mhm. Ja myślałem, że to, yy, bo teraz powiedziałeś, że właśnie czy media coś wpajają, czy coś, a ja myślałem, że to bardziej chodzi o rap, że raperzy po prostu inni yy, indoktrynują nieświadomych odbiorców, czy to bardziej pod to podbija?
To też w tą stronę idzie, tak jak mówię, już nie mówię o innych, ale mówię o sobie, że ja jestem taki, a nie inny, jestem szczery i jakby tutaj nie mam nic do ukrycia, dlatego yy, jest to, że tak powiem, naznaczone w refrenie, że milion razy powtórzone kłamstwo stanie się prawdą, nie wiemy nic, dlatego że musisz mieć własny łeb i myśleć, yy, yy, mieć mocne filtry, żeby to wyczuć, co jest prawdą, tak naprawdę, w ten sposób. A jeśli chodzi o scenę, no to oczywiście, że wielu raperów ma wizerunek, który, który próbuje wbić ludziom do głowy, a w rzeczywistości są zupełnie inni niż raper, niż są jako raperzy, na których się kreują.
Mhm. A czy twoim zdaniem to się może zmienić? Czy raczej to nie widzisz w tym nadziei? Zbyt ogólne może trochę pytanie, ale...
Ale co się może zmienić?
No, bo powiedziałeś właśnie, że ci raperzy... E... No, w ściemie walą, tak?
Aha, czy to się zmieni, że ściemy walą? Żeby... Nie, to zawsze było, wiesz. Pytanie, pytanie, co ty chcesz ludziom wmówić, bo jeśli kreujesz się na, nie wiem, niegroźnego świra, tak, i, i, i powiedzmy jesteś jakiś tam zwariowany czy cokolwiek, to spoko, jeśli chcesz być wesoły, to spoko i dawać pozytywną energię. Ale jeśli, wiesz, Ktoś ci wmawia, że jest jakiś, a, y, jakiś tam kurwa sztywny, te, uliczny, a w rzeczywistości jest zwykłym y, szarym typkiem, no to to jest dziwne.
<laughs> Co najmniej dziwne. No, trochę czasu od premiery minęło, y, albumu dziesięć na, przez dwadzieścia dziewięć. Y, troszkę już pograłeś, wcześniej jeszcze trochę singli też grałeś, jak już wyszły, prawda? Y, tam czy właśnie tytułowy dziesięć przez dwadzieścia dziewięć. Y, koncertowo jak odbierasz ten odbiór i płytowo, no może to takie sztampowe pytanie, które pada zawsze, ale no taki...
No, tak jak wcześniej gdzieś wspominałem w wywiadzie, jest dobrze ogólnie, no piętnasty tydzień teraz minął na, na Olisie, także sprzedażowo też jest bardzo fajnie i oczywiście nie tylko Olis o tym świadczy. Natomiast y, jeśli chodzi o koncerty, to wiadomo, tak jak, y, tak jak to bywa, przeważnie każdy ma lepsze i gorsze dni, natomiast y, no muszę powiedzieć, że jestem mega zadowolony z tego, jak wygląda trasa koncertowa i z frekwencji, z odbioru. No tak, gramy dużo, no co weekend praktycznie jesteśmy w trasie, dzisiaj gramy w Warszawie. Jest duża impreza y, za dar- na darmowy wstęp gdzie indziej w Warszawie, gdzieś tutaj, także y, może być różnie z frekwencją, natomiast gramy z Kalim. Jest spoko, no będzie kilkaset osób, także jesteśmy zadowoleni. No jak będzie pięć stów, to będzie też spoko. Ważne, żeby było pięćset, które wiesz, znają materiał, niż, y, to jest lepsze niż, nie wiem, osiemset, które nie kuma bazy.
Mhm. No właśnie, czyli to, to, co przed chwilą jakby za kamerą rozmawialiśmy, że jak na jakimś spędzie hip-hopowym, spędzie, no jakby festiwalu, wolisz chyba jak ludzie przychodzą docelowo na ciebie, niż jak jest gra przekrój wielu wykonawców.
To znaczy, tak, no zależy jaki festiwal też, bo są takie festiwale, gdzie y, jest dobrze, tak, i, i na przykład y, pamiętam, graliśmy ostatnio w Giżycku, w zeszłym roku to było chyba. I było naprawdę mega dobrze, wiesz, bo, bo ten line-up na dzień nie jest y, rozbity na tam powiedzmy piętnaście czy nie wiem, dziesięć, piętnastu czy dziesięciu raperów, artystów, tylko jest tam kilka osób, które w dany dzień grają i wtedy ludzie wiedzą, na co przychodzą, tak, i ten line-up też jest ustawiony tak, żeby one były y, w jakiś tam sposób klimatem powiązane i to jest fajne. I wtedy się fajnie gra. Natomiast jeśli jest jednodniowy festiwal i masz y, przekrój raperów y, z różnych klimatów, z, z różną muzyką, z różnymi tekstami, z różną formą, no to wiadomo, że nie wszyscy będą y, zachwyceni tym, że ty grasz, tak jak ludzie, którzy przyszli na mnie, nie zawsze będą zachwyceni tym, że gra kto inny.
Tak, jak tu będziesz grał, to chodźcie, chodźmy na kiełbaskę. <laughs> Dobra. Yy, płytę Made in Haeven nazywałeś mixtape'em zawsze. Gdzieś tam to podkreślałeś. Yy, faktycznie taki trochę luźniejszy może charakter ma ta płyta, yy, może więcej braga bym też zauważył, taka jest bardziej może też trapowa względem tej, może warto tak też zaprezentować wszystkim aktualne swoje dziecko. No i właśnie, no i Na tej płycie, płycie dziesięć przez dwadzieścia dziewięć znalazły się takie kawałki jak w kawałkach, e, trzy, jeśli tytuł dobrze tutaj, trzy, tak, tak, dokładnie. Obydwa te utwory, kurczę, są bardzo osobiste, ja je tak odbieram, no w kawałkach w szczególności, to jest miłosny kawałek, taki bym powiedział. No i czy to, że one się znalazły dopiero na tej płycie, też ta symbolika, o której wielokrotnie mówiłeś w wywiadach, że dziesięć przez dwadzieścia dziewięć, dziesiąty, tak i tak dalej, yy, czy to musiały, te kawałki, yy, że tak powiem, leżały i czekały, znaczy ten koncept czekał na ten właściwy taki moment, że musiałeś dojrzeć i nie chciałeś na taki luźny album typu Made in Haeven tego dawać?
Yy, tak, no Made in Haeven było z luźno, na szybko zrobione, wiesz, była taka rozkminka z, z Carsonem po prostu. On jest utrzymany cały w formie bragowej, więc w formie trapowej, więc automatycznie też trochę jest narzucony stylistyka jakby tekstów bardziej bragowa. Yy, jeśli chodzi o ten materiał i o te kawałki, które wymyśli, wymieniłeś, to, to jest tam jeszcze na przykład Swoje Miejsca, który też jest mega osobistym numerem i one powstały dopiero w momencie, kiedy pojawił się tytuł i pojawił się zarys, jakby pomysł na, na ten materiał i co tam może się znaleźć. Uważam, że wiesz, właśnie to, co powiedziałeś, dziesiąty album, tytuł, który nawiązuje do mojego starego adresu zamieszkania, to wszystko, wiesz, miałem jakby ochotę, a może też dojrzałem do tego, żeby o tym powiedzieć w taki, a nie inny sposób. Wcześniej może byłem gówniarzem, wiesz, a teraz po prostu trochę mi się w głowie po, pozmieniało, zawsze to się z wiekiem zmienia, jednym na lepiej, jednym na lepsze, drugim na gorsze, natomiast no, jest tutaj dużo osobistych wersów i, i właśnie uważałem, że on, to jest odpowiedni album na to, żeby się znalazły te kawałki. Tutaj nie jest tak, że one tam leżały, że ja miałem na nie pomysł, nie wiem, dwa, trzy lata temu, nie. Po prostu jakby tak, pod wpływem tego, że myślałem o tym, co może się znaleźć na tym, na tym albumie, zostały one stworzone.
W ten sposób. No ale czy też z drugiej strony nie uważasz, żeby... Czy nie bałeś się, że będziesz na tej płycie taki za bardzo ekshibicjonistyczny, że tak powiem? Tak bałeś się, no to gdybyś bał się czegokolwiek, to byś tego nie robił, wiadomo. Ale czy no... Kurde, takie odsłanianie się przed słuchaczem zawsze może nieść ze sobą jakiś taki ciężar dodatkowy. Czy to nie... <laughs>
No, no może, tak, trochę miałem takie, powiedzmy, obawy, natomiast, no wiesz, jest to o mnie, tak, i jest to o moich przeżyciach, o mojej rodzinie, o tym, co ja czuję w kawałkach. To jest akurat numer taki, który jest w całości napisany do kobiety i do muzyki jednocześnie. I to jest tak, że nie ma nic między nami, pustka wypełnia próżnię. Chciałbym móc podejść bliżej, bliżej niż zwykły uśmiech. Czasami też, wiesz, wiadomo, w, w relacji z kobietą to oczywiście, że znajduje jakby odbicie, tak? Ten tekst zgadza się z tym, jak jest w relacjach, w relacjach z kobietą, ale jest tak również z muzyką, bo po prostu, wiesz, ona leci i pustka wypełnia próżnię, wiesz, czasami po prostu nie mam pomysłu, męczy mnie, nie? I dlatego w, w refrenie też jest, że Daję życie w kawałkach, yy, obcym w kawałkach. Z każdym kawałkiem mam cały świat tam. I on miał dać wolność, dziś jest jak kajdan. Po prostu nie mogę się uwolnić od wizerunku rapera. Gdziekolwiek jestem, yy, ludzie traktują mnie jako Palucha, a nie jako Łukasza, tak, okej, no to się zgadza, bo nawet jakbym nie był tym, kim dziś jestem, yy, to, yy, to ludzie, którzy mnie nie znają, traktowaliby mnie jako obcego typa, ale dziś nie znam ludzi, a oni mnie znają i to mnie czasami, wiesz, męczy po prostu i to jest jak kajdan, bo yy, w momencie, kiedy przestałbym robić muzykę, to nie widzę siebie na przykład w roli, wiesz, jakiegoś tam kasjera gdzieś na, w markecie albo cokolwiek, bo byłoby to dosyć uciążliwe i ludzi, ludzie, którzy mnie słuchają, nie daliby mi żyć w ten sposób, wiesz, o co chodzi. No to jest takie, ten rap z jednej strony daje bardzo dużo możliwości, ale z drugiej strony bardzo ogranicza. Oczywiście na takim poziomie, na jakim robię go dziś, bo gdybym wiedział, że będzie to tak wyglądało dziesięć lat temu, gdybym wiedział, że będzie to tak wyglądało jak teraz, jeśli chodzi o prywatność, o życie codzienne w mieście, nie wiem, na wakacjach, gdziekolwiek, na pewno bym się grubo zastanowił nad tym, bo no to znaczy, no zastanowiłbym się nad tym, czy chcę na, do tego poziomu dojść, wiesz, to się stało po prostu samo. Ja jakby staram się robić muzykę jak najlepszą, a że ona trafia do ludzi, to oczywiście to jest zajebiste. Zajebiste są koncerty, jeśli są ludzie i fajnie, że są pieniądze z tego i wszystko się zgadza, ale ta druga strona medalu jest taka yy, czasami bardzo niefajna. O.
No ale jakbyś się cofnął w czasie, tak jak powiedziałeś, no to o te dziesięć lat powiedzmy, no i byś miał tą wizję, o której wspomniałeś, że kasje, być kasjerem, no to w sumie z drugą stronę byś się musiał zastanowić.
No, ziom, ale nie cofnę się w czasie, to raz, a dwa, a dwa, że no, pracowałem jak każdy pracował i dopiero trzy lata temu rzuciłem pracę na etacie u kogoś, to już też wielokrotnie gdzieś tam mówiłem i yy, wiesz, no jest mi dobrze, no kocham to, co robię i to jest moje, to jest, to jest moje, to jest moje życie po prostu, rap i, i życie to jest, mogę pozostawić znak yy, równości między tym, także yy, tak to wygląda, no.
No właśnie, jak nawijasz, często za bardzo żyję rapem, czy to już jest w, te, w tym samym kawałku, tak? Często za bardzo żyję rapem i że to jakby właśnie się odbija na, na życiu takim prywatnym, że no wiesz, no sprawdzasz grę, wydajesz też zawodników, wydajesz płytę non-stop, no pewnie dwadzieścia cztery na dobę myślisz też o tym rapie i czy to już jest bardziej takie, e, kurde, no wiadomo, jak zaczynałeś, to mniej więcej było to z zajawki, teraz jest też z pracy, ale nadal gdzieś jakąś zajawkę, no bo nie wierzę, bo gdybyś tego nie lubił, to byś tego nie robił też, tak? No i czy to nie jest tak, że ty już byś chciał momentami, no kurde, gdzieś tu postawić jakiś szlaban, też nawijałeś o tym w kawałku Psychofan, wiesz, obcy koleś mówi ziom, na melanż się ze mną ustaw. Czy, czy szukasz takiej drogi, o, w ten sposób, że postawić taki szlaban, tu, koniec, rap nie mo- za daleko to już zachodzi.
To znaczy ja staram się postawić taki szlaban i myślę, że większość moich odbiorców, którzy śledzą moją twórczość od jakiegoś czasu, doskonale wie, gdzie jest ta granica. Oczywiście zdarzają się tacy, którzy nie wiedzą i potrafią gdzieś tam, wiesz, yy, przytruć dupę, brzydko mówiąc, yy, na plaży, na przykład jak sobie siedzę z dzieckiem, z dziećmi, z żoną, no i to jest takie, kurde, wiesz, już wtedy no mówisz, Jezu, wiesz, widzisz, że jesteś na, że widzą, że jestem, kurde, na wakacjach, przecież nie jestem, kurwa, nie wiem, z Kołobrzegu, czy chuj wie gdzie, skąd. I wiesz, to jest męczące, inaczej jak jestem w mieście i ktoś podchodzi, to jest spoko, ale dobra, nie będziemy na ten temat się rozwodzić, bo yy, każdy, który tam, wiesz, gdzieś tam coś robi na większą skalę, tak ma. Yy, oczywiście akceptuję to, jak jest i, i tak jak nawinąłem mnie między innymi w kawałku na spokojnie, że, yy, że już mnie nie, męcz, nie męczą yy, szepty, już nie krępują mnie obcych przechodniów szepty. W dupie to mam po prostu, tak jest, no. Czasami, wiesz, moje dzieciaki są zdziwione, a czemu on sobie z tobą robił zdjęcie, wiesz. Znasz go? Ja mówię, no nie, nie wiem, nie znam go, wiesz, młody tam jest trochę starszy, więc on kuma bazę i mówi, no to są tata, taty słuchacze i w ogóle. No wiesz, to jest takie, kurde, zastanawiam się, jak dzieciaki będą starsze, jak oni będą to, yy, jak oni to będą odbierać.
Kurde, a zastanawiasz się na przykład nawijając, bo teraz może nie, ale nawijając, kurde, trochę odbiegamy od tego, co tu już miałem sobie przygotowane. <laughs>
Trzymaj się planu, bo będziemy gadać później.
Godziny. No masz rację w sumie. Dobra, rapowi goście, głównie z zagranicy, prawda? Yy, Gedz, jeśli chodzi o rapowych gości, jest tylko yy, raz luta, no ale to jest refren, tak? Można powiedzieć. No i pytanie, czemu, czemu, czemu? <laughs> Bo przecież wcześniej bywało, że, że byli.
Dlaczego, dlaczego zagraniczni goście? Bo, bo tak, bo po pierwsze nie chciałem, żeby na takim albumie właśnie osobistym, co powiedzieliśmy przed chwilą, dość osobistym, byli raperzy, którzy mają, mogą mieć jakieś filtry, wiesz o co chodzi, na mnie, gdzieś tam z przeszłości albo cokolwiek. Druga sprawa jest taka, że z większością raperów, z którymi yy, chciałbym nagrać, już nagrałem. Yy, Gedza wziąłem, bo jest z ekipy, z B O R. A, a, a kolejny aspekt jest taki, że po prostu jaram się i Rytmusem, i Esprit Noir, i Olekseszem i mega, mega szanuję ich za to, że się zgodzili dograć na ten materiał. Miał być jeszcze ktoś tam na tym albumie. Jeden chciał pieniądze, drugi po prostu yy, nie, nie, nie dograł się ze względów czasowych, jakby nie miał czasu, terminy. Natomiast yy, yy, robię już kolejny album, to mogę powiedzieć. Będzie to album mocny, będzie to album bardziej uliczny, taki kurde, wiesz, hardkorowy. Tutaj y, tłumiłem w sobie, dlatego, dlatego są te też wersy odnośnie te, tej rap gry, że często za bardzo żyję rapem, bo jak za bardzo żyję rapem, to wychodzi płyta, wiesz, mroczna, wkurwiona, bo mnie wkurwiają kasztany po prostu, które, wiesz, gdzieś tam na scenie się pojawiają i, i mógłbym, kurwa, nagrać o tym sto płyt, wiesz o co chodzi, żeby im cisnąć. Yy, A dlaczego nie podaję ksyw? Zaraz się zapyta ktoś, no bo mówię im to wszystko prosto w ryj, to zapytajcie, kurwa, niektórych, to wam powiedzą, że, że ze mną rozmawiali. Także yy, no i to tyle, no. Jeśli chodzi o tych gości. Będę kontynuował pracę z zagranicznymi raperami. Yy, mam nadzieję, że na najbliższym albumie robimy już parę ruchów w tym kierunku wykonaliśmy. O.
Mhm. No o tym y, mówieniu prosto w ryj to wcześniej gadaliśmy, no to chyba, y, no tak jak, żeby, tak jak mówiliśmy, no to, to mówienie za kamerą, przed kamerą to tylko stworzy gówno burzę, a y, powiedzenie w twarz chyba tylko w, umocni twój autentyzm.
No stary, no nie wiem, w dupie to mam, po prostu nie mam ochoty, wiesz, roztrząsać jakichś tematów, które uważam, że możemy yy, rozegrać, że tak powiem, czy rozstrzygnąć face to face. Nie ma sensu o tym mówić w kawałkach i tyle, no. Z drugiej strony, jeśli ja jestem gdzieś wyżej, a ktoś jest, wiesz, na początku drogi, to y, też nie mam zamiaru być jakimś, kurwa, banerem reklamowym dla ich ksyw.
Mhm. Dobra. Producentów sporo, aczkolwiek takim wiodącym jest Julas, czyli tak jakby taki trochę powrót korze- do korzeni, że tak powiem. Yy, no i właśnie, i płyta, wiesz co, jakbym tak sobie, z mojego punktu widzenia, jak ja ją odbieram, tą względem poprzednich jest chyba taka, chyba najbardziej spójna, jeśli chodzi o brzmienie. Jakby najbardziej można powiedzieć, że to jest album, tak? Yy, album w kontekście takim jedności, że tak bym to nazwał. Yy, no i właśnie, i czy to, że ona jest taka spójna, to jest jakby to, że wiodącym był tutaj Julas i jakby on trochę narzucał, czy ty yy, jasno wyznaczyłeś, co ma być, jak bardzo ci tam zależało, bo to jest właśnie tak, jak już cały czas mówimy o tym osobistym albumie, że ty tutaj najbardziej ingerowałeś.
Głównym założeniem przy tworzeniu tego, przy pisaniu tego, moim założeniem było to, żeby ta płyta była dość konkretna, treściwa, żeby było mało kawałków takich, które są o wszystkim i o niczym. Tutaj są tematy, wiesz, dość mocno ubrane i trzymające się tematów, kawałki. Jest bardzo dużo o życiu, moim życiu i dużo kawałków jest takich, o których, dużo tematów jest takich, na, na, o których jeszcze nie mówiłem. Dlatego takie osobiste numery po prostu, wiesz, jakby to też jest kolejny etap rozwoju, że otwieram się, no wiesz, kiedyś może się skończą tematy do rapowania. Na razie mam je dużo, bo mam bogate życie i zawodowe, i rodzinne, także wiesz, mam o czym mówić, mam rozkminy, starzejemy się, jakby nie było i wiesz, czas leci. Patrzę na dzieciaki, patrzę na świat dookoła, patrzę na wszystko, co się dzieje z moimi, z moją rodziną, z bliskimi, ktoś tam umarł, tu ziomek niedawno umarł, byliśmy na pogrzebie, wszyscy, wiesz, to są takie sytuacje, ktoś z tego coś, ktoś z tego nic nie wyciągnie, a ja to obserwuję, wiesz, dość wnikliwie i, i potrafię z tego robić numery, o to chodzi i o to chodzi w rapie, tak mi się wydaje. W dobie rapu nijakiego i raperów, którzy wszyscy praktycznie rapują tak samo, o tym samym, że wygrywają życie, a wiesz, nagrywają pierwszą płytę nielegalną, a oni już chcą jakieś tam domy ze złota mieć.
Kurwa ziom, no wiesz, nie będę tu pierdolił o tym, bo, bo, że za moich czasów, czy kurwa kiedyś, chuj z tym jak było kiedyś, jest dziś, a nie kiedyś, kiedyś dziwka też kiedyś była dziewicą, to jest nieistotne. Ważne, że jest dziwką. Dziś. Natomiast yy, tak wygląda scena i chciałem dać odbiorcy ogólnie, wszystkim odbiorcom, nie tylko moim, ale także tych, którzy mnie nie znają, chciałem dać im coś do posłuchania, coś konkretnego i coś poważnego.
Pamiętam, gdzieś tam na fejsie cię pytali, czy yy, z Włodkiem, czy w, znowu z Rychem. Kurde, nie wiem, chciałbyś z nimi z powrotem nagrać? Znaczy z powrotem, z Włodkiem nigdy się nie przeciąłeś, tak?
Z Włodkiem się nie przeciąłem i pewnie nic razem nie nagramy bez żadnego tam większego powodu. Yy, przypuszczam, że on mnie nie zaprosi, ani ja go nie zaproszę, aczkolwiek kiedyś go zapraszałem, nie pamiętam na którą to było płytę, ale też terminowo gdzieś tam coś tam się nie mogliśmy zgadać, coś tam sranie w banie. No nie wiem, nie doszło do współpracy z Rychem, na, na dzień dzisiejszy nie mamy w planie żadnej współpracy, ale jakiś tam kontakt zawsze mamy. Może nie jesteśmy najbliższymi ziomami, ale no jesteśmy z jednego miasta i, i trochę tych numerów wspólnie zrobiliśmy, także wiesz. Jeśli chodzi o gości, to na razie nic nie mogę powiedzieć, bo nikogo nie zaprosiłem, natomiast płyta jeszcze ukaże się prawdopodobnie w tym roku jednak. Jednak w tym roku. Ten album skończyłem pisać w październiku, list, październik, listopad zeszłego roku i cały czas właściwie tworzę nowe numery. I już mam ich około tam siedmiu czy ośmiu. Część już jest nagrana, część jest napisana cała, część jest w zarysie. Mam dużo bitów, różni producenci, którzy jeszcze u mnie na albumie też nie byli, ale już wiem, przynajmniej po tym, co teraz mam, po tych sześciu, siedmiu, ośmiu numerach, że no będzie to dosyć hardkorowy materiał, tak, taki lubię, wkurwiony paluch.
Ale będzie trochę braga, czy nie?
No zawsze jest braga, wiesz, no zawsze gdzieś to się przewija, to nie jest jakby mój, to nie jest jakby mój y, podstawowy styl, natomiast no kurde, ja mam taką bragę na faktach.
Znaczy, no tak, ale... Ale czasem więcej, czasem mniej. A, no tak, tak. To nawet podkreślałeś już też w paru wywiadach, że braga na faktach, o, o, do, o dokonaniach. Dokonania to można powiedzieć, że to jest braga, czy to jest fakt? <laughs> No, dobra.
To i to. Zależy jakie, zależy jakie masz dokonania, no jak jesteś kasztanem, to możesz rapować o tym, że jesteś kasztanem.
<laughs> Spoko. Dobra, czyli materiał w tym roku możemy się już spodziewać, tak?
Raczej tak.
Raczej tak. Dobra, to nie będziemy tutaj już, żeby za długo nie było męczyć.
Jak chcesz, to.
<laughs> Dobra, wielkie dzięki, piona. Widzimy się.
Dzięki bardzo, pozdro.